Witajcie moi drodzy. Ja jestem Anita Kornacka, pracuję od kilku lat w firmie doTERRA i dziś chciałabym Wam powiedzieć kilka słów o wartościach, które leżą u podstaw działalności tej firmy, u podstaw decyzji podejmowanych przez jej właścicieli, a naszej pracy dodają dodatkowej wartości i dla bardzo wielu z nas stanowią bardzo ważny aspekt naszej pracy i tego, co robimy. I myślę, że w ogóle wszyscy w życiu lubimy mieć poczucie, że to, co robimy, jest pożyteczne, dobre, że przyczynia się do czegoś większego, lepszego, dobrego. Ja również tego szukałam, również chciałam, żeby to, czym się będę zajmowała, znalazłam to tutaj w doTERRA i o tym chciałabym Wam dzisiaj kilka słów powiedzieć. U podstaw działalności, wizji, takiej całej koncepcji tej firmy leży szacunek do człowieka. I z jednej strony jest to postanowienie, to jest ten szacunek dla konsumenta, postanowienie o tym, że konsument, klient tej firmy ma otrzymać to, co najlepsze, czyli olejki eteryczne najlepszej możliwej jakości, ale z drugiej strony jest to podejście do człowieka skierowane na wzmacnianie jego własnego potencjału, wzmacnianie jego poczucia własnej wartości, poczucia takiej sprawczości przez to, co robi. I to dotyczy każdego ogniwa, tego całego łańcucha, na końcu którego stoi właśnie konsument, który naprawdę niezwykle wartościowe, silne narzędzie, skuteczne, które daje mu moc i taką sprawczość radzenia sobie z różnymi problemami. Natomiast to właśnie dotyczy całego tego łańcucha, ponieważ gdzieś po środku są pracownicy tej firmy, tacy jak ja, którzy też poprzez to, co robią, mają poczucie takiej mocy, takiej siły. To nas bardzo wzmacnia, rozwija i jest to rzeczywiście, mamy poczucie takiej wartości tego, co robimy. A z kolei na samym początku tego łańcucha są rolnicy bądź zbieracze roślin dziko rosnących i na tym wzmacnianiu właśnie ich chciałabym się skupić i o tym Wam dzisiaj powiedzieć, jaki pomysł ma na to doTERRA.
Cała działalność opiera się na takich 5 filarach. Pierwszy z nich to jest jakość, o której wspomniałam, drugi to jest inicjatywa Co-Impact Sourcing, czyli taki model tego funkcjonowania. Trzeci filar to jest działalność fundacji doTERRA Healing Hands. Czwarty to są badania, to jest inwestowanie w wiedzę, w naukę, właśnie w badania. Piąty to jest kultura tej firmy, ludzie, którzy ją tworzą. Szczerze mówiąc, o tym piątym zawsze opowiadam najchętniej, jest mi najbardziej bliski, ale dzisiaj chciałabym się skupić na drugim i trzecim, zwłaszcza na drugim. Opowiem Wam o inicjatywie Co-Impact Sourcing, ale zahaczę też o działalność Fundacji Healing Hands, bo to jest akurat w tym kontekście tego, co chcę powiedzieć, najważniejsze. Inicjatywa Co-Impact Sourcing to jest opracowany i wdrożony przez doTERRA model współpracy, który na pierwszym miejscu wcale właśnie nie stawia olejków. Jakość olejków jest ściśle związana z najwyższą jakością standardów traktowania ludzi zaangażowanych w ich produkcję, tak właśnie, aby wzmacniać ich samych. I właściciele doTERRA, szukając partnerów, celowo wręcz wybierają, często celowo wręcz wybierają takie lokalizacje pozyskiwania surowców, z których potem są pozyskiwane olejki, gdzie ta pomoc i wsparcie są najbardziej potrzebne, dzięki czemu mogą się przyczyniać do poprawy sytuacji życiowej i poszczególnych osób, pojedynczych osób, ale też poprzez realizowane przez siebie projekty mają realny wpływ na poprawę sytuacji życiowej, ekonomicznej całych społeczności. Tutaj przejdę na kolejnego slajdu. Tak jak to tutaj widzimy taką mapę miejsc, gdzie są olejki pozyskiwane i z tym łączy się fakt, że działalność firmy bardzo sprzyja właśnie tym założeniom, ponieważ olejki doTERRA pochodzą z prawie 50 krajów świata, tak żeby rośliny, z których są pozyskiwane, były uprawiane tam, gdzie w naturalny sposób występują i w taki sposób, by mogły wytworzyć najwartościowsze i niczym nieskażone, niezanieczyszczone olejki. A ponieważ ponad połowa z tych krajów to są kraje dopiero rozwijające się, to Współpracuje tam z rolnikami, zbieraczami, destylatorami w sposób odpowiedzialny, zaangażowany i fachowy, a ta inicjatywa Co-Impact Sourcing jest ukierunkowana na ich wzmacnianie właśnie. Często jest tak, że doświadczeni hodowcy, zbieracze, destylatorzy na obszarach słabo rozwiniętych tkwią w ubóstwie i wcale nie dlatego, że ich praca, nie wiem, nie jest wartościowa albo nie jest warta godziwego wynagrodzenia, tylko dlatego po prostu, że go za nią nie otrzymują. Nie otrzymują właściwej zapłaty, są wykorzystywani na przykład przez różnego rodzaju pośredników, którzy z jednej strony zaniżają maksymalnie ceny, a z drugiej płacą je z olbrzymim opóźnieniem. Natomiast to, w jaki sposób traktuje swoich współpracowników doTERRA, sprzyja właśnie wyciąganiu tych rodzin, a nawet całych społeczności z ubóstwa i pomaga im w przechodzeniu samowystarczalności i bezpieczeństwa ekonomicznego. I chciałabym Wam pokazać, na czym, znaczy przedstawić takie najważniejsze, pokazać takie najważniejsze założenia tej inicjatywy Co-Impact Sourcing, o której wspomniałam. Mimo że firma tak potężna jak doTERRA, bo doTERRA jest największym firmą, największym producentem olejków eterycznych na świecie i mogliby sobie spokojnie pozwolić na wykup ziemi, masową produkcję olejków, byłoby to z pewnością tańsze, łatwiejsze, mniej zachodu z tym z pewnością byłoby związane, to doTERRA <clears throat> nie robi tego, ponieważ ceni sobie fachową wiedzę lokalnych rolników, drobnych producentów zajmujących się tym, co robią niekiedy od pokoleń, współpracuje z nimi, zrzesza ich i tworzy dzięki temu na bardzo dużą skalę miejsca pracy właśnie w obszarach wiejskich i słabo rozwiniętych. To jest ten pierwszy punkt. Drugi, jest to bardzo ważne, oferuje tym osobom, które współpracują z naszą firmą, uczciwe ceny za dostarczany, nie wiem, materiał roślinny, olejki, godziwe wynagrodzenie i co chciałabym podkreślić, bo to jest bardzo spójne ze standardami tej firmy i o tym pewnie jeszcze wspomnę, wynagrodzenie równe dla kobiet i dla mężczyzn świadczących tę samą pracę. Tu nie ma różnicowania, nie ma żadnej dyskryminacji i firma tego bardzo przestrzega i bardzo tego I nie ociąga się, tylko płaci w terminie szybciutko, a nawet daje tym osobom różnego rodzaju przedpłaty i pożyczki, żeby mogli zachować płynność finansową, czyli nie wiem, na przykład na takim przednówku, żeby nie dokonywali tych zbiorów za wcześnie, bo już im nie starcza na przykład na życie, a roślina jeszcze nie jest do końca dojrzała, tylko to jest wszystko uzgodnione tak, aby każdy na tym korzystał. Ludzie mogli godnie żyć, a rośliny <laughs> być zbierane w odpowiednim Ponadto doTERRA, tu jest, mam napisane wzmacnianie potencjału dostawców, rolników. Chodzi tu o to, że poprzez udzielane zwiększać ich wydajność, a tym, co z kolei prowadzi do zwiększania dochodów dla tych osób. I dzieje się to poprzez doskonalenie różnych technik rolniczych, usprawnianie procesów technologicznych i logistycznych, rozwijanie i dofinansowanie infrastruktury w tych miejscach, ale też takie szkolenia i przekazywanie wiedzy, tego tak zwanego know-how. Kolejna sprawa to to, że ze swoimi partnerami doTERRA zawiera partnerstwa długo, takie kontrakty długoterminowe, co jest bardzo ważne z tego punktu widzenia, że pozwala to tym ludziom na planowanie długoterminowe, ale również w siebie i w rodzinę. Czyli takie bezpieczeństwo finansowe długofalowe, a nie tylko takie z dnia na dzień. Są to poza tym partnerstwa zawsze oparte na wzajemnym zaufaniu, szacunku i też angażowaniu tych osób w procesy decyzyjne, czyli to nie jest tak, że to są tacy, no nie wiem, przepraszam za słowo, wyrobnicy, którzy przychodzą, zrobią swoje, nic od nich nie zależy. To są naprawdę partnerzy, z których doświadczeniem, zdaniem doTERRA się liczy i właśnie włącza ich w procesy, w decydowanie, po prostu w podejmowanie ważnych decyzji. Kolejna rzecz to są uczciwe warunki pracy. Zapewnia je doTERRA swoim partnerom, ale też wymaga tego od swoich partnerów.
Czyli jeżeli ktoś zatrudnia inne osoby, to doTERRA bezwzględnie wymaga zachowania standardów, które eliminują jakikolwiek wyzysk, jakąkolwiek dyskryminację, nękanie, jakiekolwiek negatywne właśnie takie relacje toksyczne. To jest obowiązek zapewnienia bezpiecznych warunków pracy, nie zagrażających zdrowiu, ale też oczywiście przestrzegania prawa pracy w danym kraju. Ponadto doTERRA popiera też tworzenie kooperatyw przez pracowników, no z tego prostego względu, że wiadomo, że osoby zrzeszone i wspólnie reprezentujące swoje interesy mają większą siłę przebicia, jest to po prostu dla nich korzystniejsze. W filozofię firmy bardzo mocno wpisana jest troska o środowisko i innego wpływu działalności firmy na nie. I prowadząc swoją działalność, doTERRA stara się z jednej strony, aby tam, gdzie są produkowane olejki, była zachowana różnorodność biologiczna rodzimej roślinności, taka długowieczność ekosystemów, czyli po prostu gospodaruje zasobami naturalnymi w sposób zrównoważony, a z drugiej strony wykorzystuje nowoczesne i energooszczędne technologie, oczywiście korzysta z odnawialnych źródeł energii, minimalizuje ilość odpadów, swoje wszystkie wydarzenia organizuje, stara się organizować w duchu zero waste. Oczywiście próbujemy poprzez różnego rodzaju inwestycje redukować ślady węglowe, no i oczywiście przestrzega wszelkich przepisów dotyczących ochrony środowiska. I ostatni punkt, tutaj on dotyczy poprawy standardów życia i tutaj dołącza się do nas Fundacja Healing Hands, o której wspomniałam, ponieważ doTERRA, łącząc ten model współpracy, jakim jest Co-Impact Sourcing, z działalnością swojej fundacji Healing Hands, zapewnia dodatkowe wsparcie lokalnym społecznościom, z którymi współpracuje, ale w sposób przemyślany i każdorazowo dostosowany do danej sytuacji. Czyli nie jest to taka pomoc, że wydaje nam się, że byłoby dobrze, albo mamy jakąś tam ideę i to po swojemu realizujemy, tylko to jest naprawdę zawsze bardzo przemyślane i dostosowane. Ta pomoc polega na realizowaniu różnych projektów, właśnie takich, które w sposób trwały i realny wpływają na poprawę jakości życia ludzi w tych miejscach. I w zależności od potrzeb oczywiście to są albo różnego rodzaju mikropożyczki, albo budowa na przykład ujęcia wody pitnej tam, gdzie go nie ma i gdzie go brakuje, budowa szkół, budowa miejsc, w których jest świadczona pomoc medyczna, Odbudowa zniszczeń po różnego rodzaju katastrofach. To jest w zależności oczywiście, co jest potrzebne i tutaj doTERRA też nie jest jakimś państwem w państwie, tylko oczywiście realizując te projekty współpracuje i z lokalnymi władzami, ale przede wszystkim z lokalnymi organizacjami pozarządowymi. Czyli można powiedzieć tak ogólnie też, że to jest takie wyciąganie pomocnej dłoni do ludzi w potrzebie. To jest taka swojego rodzaju, myślę, wdzięczność za pracę tych ludzi i takie odwdzięczanie się nie tylko w formie finansowej, w formie zapłaty, ale właśnie takie działanie dające im siłę, wzmacniające ich jako ludzi, jako społeczności, ten empowerment. I to jest ten styk tej działalności właśnie inicjatywy Co-Impact Sourcing i Fundacji Healing Hands. I oczywiście ta fundacja angażuje się w całą masę niezwykle wartościowych i niezwiązanych z produkcją olejków różnego rodzaju inicjatyw i to jest bardzo szeroki temat, ja z przyjemnością Wam kiedyś o nim opowiem, ale to jest temat <laughs> na inne spotkanie. Osoba, którą tutaj widzicie, ta promienna pani, to jest Emily Wright, jedna z założycielek, z założycieli firmy doTERRA. I pomyślałam sobie, że chciałabym powiedzieć tutaj o kilku rzeczach i jako przykład tej działalności właśnie i Co-Impact Sourcing, i Fundacji Healing Hands wspomnieć o tym, co doTERRA zrobiła i robi w Somalii, ponieważ mam wrażenie, że tutaj te działania skupiają troszkę jak w soczewce wszystko to, o czym, może nie wszystko, ale sporo z tych rzeczy, o których wspomniałam przed chwileczką, tych założeń. Myślę, że jak będę o tym opowiadać, to je tutaj odnajdziecie. I ta przeurocza pani, tak jak powiedziałam, założycielka, współzałożycielka firmy doTERRA, Emily Wright, jest osobą bardzo wrażliwą i często jak ją oglądamy, słuchamy jej i opowiada o tym, co zastała, bo ponieważ właściciele doTERRA są wszędzie tam, gdzie ich olejki są pozyskiwane, nie dyrygują gdzieś z oddali, z tylnego siedzenia, tylko naprawdę aktywnie się w to włączają. I często słyszymy, jak właśnie Emily, no, nie mogąc powstrzymać wzruszenia, mówi o różnych trudnych rzeczach, warunkach, które widziała i ją to naprawdę bardzo osobiście dotyka. I wtedy rzeczywiście się wzrusza. Natomiast kiedy mówi o tym, jak doTERRA zaradziła na to, co zrobiła konkretnego, to oczy jej błyszczą właśnie tak jak tutaj widzicie. I bardzo często słyszymy właśnie coś takiego, że byliśmy tutaj, widzieliśmy, jest tak i tak, no tak nie może być, tak nie może zostać. <laughs> To jest często stwierdzenie właśnie Emilii, że no, tak nie może być, my musimy coś z tym zrobić. I najfajniejsze jest to, że nie pozostaje Emily i reszta założycieli nie pozostają gołosłowni, tylko naprawdę coś z tym robią. I jakiś czas temu odwiedzili Somalię, czyli miejsce, gdzie jest zbierana i segregowana żywica z kadzidłowców. Panie pracujące tutaj w momencie, kiedy powinna być przerwa na odpoczynek, taki czas wolny, okazało się, że tej przerwy nie było, <laughs> nie ma i pewnie nie będzie. Panował niemiłosierny upał, no co nie jest oczywiście niczym dziwnym tam. Natomiast warunki, w jakich te panie pracowały, były straszne. Były, no, wszystko tak naprawdę tam, i budynek, oczywiście bez żadnego dostępu do wody, bez toalet, w złych warunkach, bez zagwarantowania przerwy, ale też, na co oczywiście zwrócili uwagę, bez należnego im szacunku tym kobietom. Okolica bardzo surowa, oddalona od wszystkiego, z brakiem w pobliżu jakiejkolwiek opieki medycznej, dostępu do niej i możliwości. To jest albo daleka podróż, albo po prostu to, co wprowadziła <laughs> doTERRA w Somalii, no oczywiście tam, gdzie w tym miejscu wybudowano magazyn taki właśnie do sortowania, już schludny, nie jakiś obskurny. Oczywiście oprócz zapewnienia tym paniom właśnie godnego miejsca pracy, czyli właśnie takiego schludnego magazynu z bieżącą wodą, z dostępem do toalet, z zagwarantowanym czasem na odpoczynek, z takim zagwarantowaniem im też należytego traktowania i szacunku i co sprzyja takiemu poczuciu dumy z wykonywanej pracy, no i oczywiście te wszystkie inne założenia, że to jest godziwe wynagrodzenie wypłacane na czas i tak dalej. Więc to zostało wprowadzone w takiej, że tak powiem, no, skali mikro, natomiast oczywiście zawsze właścicielom bardzo leży też na sercu i edukacja.
I właśnie projektów dla całej społeczności, to jest edukacja, to jest zaplecze medyczne i to, co zostało tam ponadto zrobione, przepraszam, ale nie mogę, nie wiem dlaczego, o jest, Już nie mogłam przesunąć slajdu. Projekty, które tam były, są realizowane i są nadal, to jest na przykład wybudowanie w Somalii, tam w regionie, gdzie jest zbierana żywica z kadzidłowców. Została wybudowana szkoła. Szkoła dla dzieci w wieku od 7 do 12 lat, dla starszych również takie klasy wieczorne. Może się tam uczyć około setka dzieci i tutaj z naciskiem mówię, że chłopców i dziewczynek z 16 okolicznych wiosek, dziewczynek również, ponieważ to był, tam nie ma, że dziewczynki również mają uczęszczać i jak widzicie, uczęszczają. Później ten projekt został rozszerzony o kolejne klasy dla kolejnych setki dzieci z okolicznych klanów, po prostu żeby ten zasięg tej edukacji rozszerzać. I to jest projekt, który już został zrealizowany, natomiast jeżeli taki edukacyjny, natomiast jeżeli chodzi o to zaplecze medyczne, to właśnie na ukończeniu jest budowa szpitala specjalistycznego w Sanaag, który już jest właściwie gotowy do otwarcia. Tutaj COVID troszkę pokrzyżował plany. Już są tam kontenery z całym medycznym wyposażeniem, fachowy personel, to będzie szpital ratunkowymi, diagnostycznymi, położniczymi i pediatrycznymi i jest to pierwszy taki szpital, taka klinika w tej okolicy, w okolicy, gdzie jest właśnie zbierana żywica kadzidłowców i będzie on obsługiwał dziesiątki tysięcy ludzi w tym regionie. Tego tam nie było. Więc to jest <clears throat> bardzo wszystko realne, bardzo ważne, bardzo pomocne. Dlatego chciałabym też o tym powiedzieć i pokazać, bo czasem może to być sobie trudno wyobrazić. Jest wiele takich inicjatyw i na całym świecie, ale również w Somalii, to nie jest jedyna, i medycznych, i edukacyjnych, i humanitarnych. Tutaj wspomniałam o dostępie do wody pitnej, to jest problem w Etiopii i tam też są, doTERRA prowadzi dokładnie takie prace dla społeczności trudniących się zbiorami. Zbudowała też właśnie dostęp do wody pitnej na Haiti, tam żeby potem dzieci nie musiały chodzić 3 godziny w jedną stronę i wracać dźwigając, tylko żeby mogły też się edukować. Więc tych projektów jest dużo. Są wartościowe, ale przede wszystkim są realne i mają realny wpływ na bardzo wiele osób. I to jest właśnie też ważne, ten zasięg, dlatego że doTERRA jest ogromną firmą, Miliony osób korzystają z tych olejków i to nie jest, i ten zasięg jest wielki. Tutaj te liczby, które tutaj są pokazane, prawdopodobnie <laughs> nie są już aktualne. To są tak naprawdę zamiarem, celem i skutkiem tak naprawdę tej inicjatywy Co-Impact Sourcing to jest tworzenie stabilnych miejsc pracy, które idą w setki tysięcy, co przyczynia się rzeczywiście i do zmniejszenia ubóstwa, i do poprawy sytuacji lokalnych społeczności, ma realny wpływ na gospodarkę w tych regionach. To, co jest fantastyczne, to to, że Co-Impact Sourcing umożliwia działanie u źródła, czyli takie ze znajomością realiów, ze znajomością ludzi, ich potrzeb i wdrażanie potrzebnych inicjatyw. I właśnie dlatego, że doTERRA jest największą firmą produkującą olejki eteryczne, to ten zasięg jest ogromny, dlatego że skala tego jest ogromna. To nie jest tylko jakaś symboliczna zmiana. I tutaj możemy tak naprawdę śmiało powiedzieć, że tutaj każda kropla ma znaczenie. Dlatego, że po jednej stronie jesteśmy my tutaj, użytkownicy, którzy dostają to potężne narzędzie i tę moc, a po drugiej stronie są właśnie ci, którzy ją dla nas tworzą. I właśnie te osoby, dzięki którym mamy te olejki. I śmiało tutaj możemy powiedzieć, że używanie olejków zmienia nasze życie na zdrowsze, na przyjemniejsze, ale też pomaga nam zmieniać na lepsze życie innych ludzi na całym świecie. A to dużo, a to jest bardzo dużo. Dzięki temu, dzięki tej skali tego całego zjawiska, dlatego że tak jak powiedziałam, z olejków doTERRA korzystają miliony na całym świecie. Więc to się bezpośrednio przekłada i na miejsca pracy, i na poprawę życia i jakości życia społeczności i ludzi w to zaangażowanych. I moi drodzy, jeżeli widzicie w tym wartość, jeżeli macie ochotę to z nami współtworzyć, to ja Was do tego bardzo, bardzo serdecznie zapraszam i zachęcam. Zachęcam Was z jednej strony do korzystania z tych olejków, żeby one Wam dały siłę do radzenia sobie z różnymi problemami, bo tutaj rzeczywiście Każda kropla ma znaczenie, każda kropla ma moc, ale też zapraszam Was serdecznie do współpracy z nami i do wspólnego tworzenia tego dobra, do uczestniczenia w tym wszystkim. Zapraszam Was oczywiście na moją stronę anitakornacka.pl po więcej wiadomości, po więcej informacji. Zachęcam Was oczywiście do kontaktu, ja z przyjemnością odpowiem na wszelkiego rodzaju pytania i udzielę więcej informacji. I cóż, pozdrawiam Was serdecznie, <laughs> dziękuję za uwagę i życzę nam, Wam, żeby moc i olejków, i tworzenia dobra była z nami, z Wami. Pozdrawiam serdecznie.